Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich gitarzystów. Nazywam się Sylwia Dubiel-Morawska. Dzisiaj zajmiemy się kolendą Przybieżeli do Betlejem. Zrobimy do tej kolendy akompaniament. Jeśli ktoś ma kłopoty ze zrozumieniem, co to akompaniament, to najprościej mogę powiedzieć, że to taki dodatek do śpiewu. Czyli wykorzystamy akordy, niektórzy mówią chwyty. No i właśnie, będą nam potrzebne tak praktycznie trzy chwyty. A-dur, D-dur i E-dur. To będzie w tej wersji absolutnie najprostszej, zaraz pokażę. Potem będzie wersja troszeczkę utrudniona i na końcu no jeszcze bardziej utrudniona. To jest A-dur, to jest D-dur i E-dur. Można użyć też akordu E siedem równie dobrze. I nie sugerujcie się, że akurat dałam takie palce, bo możecie sobie dać akurat te trzy palce, jak tam komu wygodnie. Więc najprostsza wersja będzie wyglądała tak. Przybieżeli do Betlejem pasterze. Jak zauważyliście, na razie gram bardzo powoli, żeby każdy pojął. Pokażę Wam takie zbliżenie tutaj na sposób zapisu. Dwie czwarte, to znaczy, że liczymy sobie w każdym takcie do dwóch. To są takty, tak, te odcinki. No mówię dla tych, którzy ewentualnie nie bardzo wiedzą. Zrobiłam takie strzałki po dwa uderzenia. Raz, dwa. Przybieżeli do Betlejem pasterze. A to jest stłumić ten krzyżyk taki. Czyli jak to gram? Jeszcze raz pokażemy. I tłumię. No i robię sobie powtóreczkę, bo to była zwrotka. I w refrenie idziemy dalej. I mamy takie akordy. A-dur, E-dur teraz będzie, A-dur i E-dur, te dwa. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. No i powtarzam sobie refren. Teraz zagrałam to kciukiem. Możecie sobie zagrać równie dobrze palcami. W ten sposób. Albo piórkiem, jak ktoś ma ochotę. I teraz w szybszym tempie wyglądałoby to tak. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. No i tam jeszcze powtórka oczywiście. Były to takie proste uderzenia z góry w dół i żeby to nie było nudne i żeby nam się nie zrobił łomot, musicie zwrócić uwagę, żeby było raz, dwa, raz, dwa. Głośniej, ciszej, głośniej, ciszej. No i to tyle. Ćwiczyć sobie oczywiście powoli. Jeżeli y, zmiany akordów Wam nie wychodzą, to robicie sobie ćwiczonko pod tytułem A-dur, D-dur i tak w kółko kilka razy. Następnego dnia znowu kilka razy i do skutku. <laughs> Kiedyś się uda. Teraz będzie wersja nieco trudniejsza, ale niewiele. Zwrotka zostanie taka sama, tylko w refrenie y, trochę więcej zmian wprowadzimy. I wyglądać to będzie tak. To może zajmę od, zaśpiewam od razu ten refren. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Czyli więcej zmian wprowadziłam. Wprowadziłam akord D-dur. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Dobrze, tak to by wyglądało. I teraz, jeśli kogoś nudzi takie uderzanie w dół cały czas, może sobie yy, to bicie lekko zmienić. I zamiast grać w ten sposób, to zamienimy sobie liczenie na raz i dwa i, raz i dwa i, raz i dwa. Jak to zrobiłam? Na raz uderzyłam struny basowe, na i uderzyłam wiolinowe. Wszystkie ruchy mam do podłogi, czyli raz i dwa i. To jest ten jeden takt, od kreseczki do kreseczki. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I tak dalej, i tak dalej. Dobrze, jeżeli ktoś jest fascynatem bicia harcerskiego, czyli tego, To jak najbardziej możemy też to wprowadzić. Tylko tam, gdzie mamy po dwa akordy w jednym takcie, yy, musimy trochę pokombinować, ale pewnie się uda. I wyszłoby tak. Przybieżeli do Betlejem pasterze. Tym razem zrobiłam to tak, że to bicie harcerskie zajęło mi te dwa takty. Ta, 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 a tu jedno uderzenie, jedno i jedno. Pa, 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 raz, raz, raz. Jeszcze raz to zagram. Grają skocznie dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości. Teraz D-dur na A, E-dur na jednym biciu. Czyli tu już musicie kombinować, bo to bicie harcerskie zajmuje nam jakby dwa takty. I tam, gdzie jest dużo zmian, to warto z niego zrezygnować i każdy akord zagrać sobie yy, po jednym uderzeniu. Dobra. To mamy jakby już trzy sposoby <laughs> zagrania tej kolendy. Teraz mamy jeszcze... Zwrotka wygląda identycznie. Tu już nie robiłam żadnych strzałek, tylko policzyłam raz, dwa, raz, dwa. Bo bicie sobie do... bicie, czyli to uderzanie prawą ręką sobie dobierzecie jak chcecie. Ale tu nam się pojawił akord Fis-dur siedem. W niektórych opracowaniach jest z takim krzyżykiem. I h-moll siedem. No i tu jest już troszeczkę bardziej ta linijka skomplikowana, ale jak ktoś lubi łapać chwyty barowe, to nie będzie miał kłopotów. No to teraz zagram tą wersję. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I jeszcze może kogoś zadziwi, że na końcu tak sobie gdzieś tam stukałam. W ostatnich taktach, w czwartym, w ósmym, dwunastym, czyli na końcówkach, końcówkach jakby zdania można sobie właśnie tak stłumić, żeby nie było tak nudno. Czyli żeby nie grać cały czas.
pół godziny w ten sposób, to końcówkę tłumię. Raz i tłumię. Czyli na przykład jeszcze zajmę się ostatnimi czterema taktami w tej najtrudniejszej wersji. A, D, F, siedem, H siedem, E, A i tłumię. No coś, coś w tym stylu można sobie robić, jeżeli ktoś ma taką fantazję. Ale wróćmy do tej najprostszej wersji i wcale nie trzeba się jej wstydzić i grać sobie. Przybieżeli do Betlejem pasterze, stłumić, grają skocznie dzieciąteczku, A-dur, D-dur, A-dur, stłumić. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi i stłumić. I powtórzyć. Chwała wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Podpowiem jeszcze na końcu, że dla wielbicieli gitary klasycznej można oczywiście jeszcze pokombinować sobie w taki sposób. Czyli kciuk, trzy palce, kciuk, trzy palce i wyjdzie. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. No i tak dalej, i tak dalej. Życzę miłej zabawy. Następnym razem, ponieważ dziś był akompaniament, to następnym razem będzie melodia. I też najpierw w wersji najprostszej, a potem tam sobie podokładamy smaczków przeróżnych. To miłej nauki życzę <laughs> i do kolejnego spotkania.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. No i tam jeszcze powtórka.